Gdy jesteście czasem na spacerze, zwróćcie uwagę to, co znajduje się pod waszymi nogami, bo tam rozpościera się prawdziwy owadzi świat, w którym mrówki walczą o przetrwanie. Dzisiaj, teraz pokażę wam parę gatunków mrówek, które spotkałem właśnie na takim spacerze. Tutaj jest Lasius fuliginosus, kartonówka zwyczajna. Są to mrówki, które, które tworzą duże szlaki, tak zwane autostrady mrówcze, czyli szlaki feromonowe. Tworzą też bardzo duże gniazda i tutaj widzicie właśnie jed, jeden taki szlak feromonowy. Te mrówki na potęgę hodują mszyce i właśnie nimi głównie się żywią i, spadzią, i żywią się też spadzią od mszyc. Są to bardzo ładne mrówki. Może kiedyś nawet będę je miał w hodowli. Ich ubarwienie jest takie smoliście czarne, tak ładnie połyskujące. A rójkowa królowa z tego gatunku zakłada gniazdo w sposób pasożytnictwa społecznego i pasożytuje na Lasius umbratus, czyli na takich żółtych mróweczkach. Zresztą tutaj też je spotkałem, więc zaraz wam je pokażę. Królowa wkrada się do gniazda, zabija jedną robotnicę, przesiąka jej zapachem, a potem zabija królowa. Tutaj my widzimy jeszcze wścieklicę zwyczajną. Ich dość dużo można napotkać na spacerze. Tutaj mamy Formica cinerea, czyli pierwomrówkę żwirową. Ona dość szybko, no jak widzicie, dość szybko tutaj furażeruje, więc trudno ją nagrać, ale lecimy już do kolejnych mróweczek. Nie zabraknie oczywiście hurtnicy pospolitej, bo one są wszędzie. I teraz są, będą takie mrówki, do których mam lekkie wątpliwości. Jeśli wiecie na pewno jaka to jest, jaki to jest gatunek, to napiszcie mi w komentarzu. Bo trochę wyglądaje mi na Lasius flavius, flavus, a trochę na Lasius umbratus. I nie wiem, jaki to jest gatunek mrówek. Zdecydowałem się, że to jest Lasius umbratus, ale tak jak mówię, jeśli ktoś wie lepiej, no to proszę napisać w komentarzu, bo ja nie jestem idealnym specjalistą, nie wiem wszystkiego. No to te mróweczki się szykują właśnie do rójki. Więc na ten moment uznajmy, że to jest Lasius umbratus. I właśnie na tych mrówkach, o ile to jest ten gatunek mrówek, pasożytuje kartonówka zwyczajna Lasius fuliginosus.